Dzień dobry, dziś kolejny vlog. Słuchajcie, macie okazję po raz pierwszy chyba zobaczyć mnie bez rzęs. Mm, ostatnio mieliśmy troszkę problemów znowu z brzuszkiem od Colina. Byłam strasznie zestresowana i nie wiem dlaczego, ale zaczęłam wyrywać sobie rzęsy ze stresu. W sensie nie wyrywać, tylko wiecie, takie dłubać, bo nie do końca wiedziałam, co ze sobą zrobić i tak jakoś nieświadomie ze stresu zaczęłam je dłubać i zostałam bez rzęs, ale na szczęście jutro już mam wizytę znowu i mm, będę robić rzęski, bo nie ukrywam, że czuję się troszkę łyso. E, później troszkę więcej Wam opowiem, co tam się znowu u nas działo e, u Colina mm, z brzuszkiem. E, dziś taki spontaniczny w sumie znowu vlog. Nie miałam zamiaru dziś nagrywać, ale jest piękna pogoda, świeci słońce, w końcu mamy szesnaście piętnaście stopni i jakoś tak się obudziłam happy rano i stwierdziłam, że Wam nagram vloga. I ktoś tu się obudził, cześć! Ale długo spaliście dzisiaj. Ja sobie tutaj standardowo zaczynam ogarniać. Robię sobie... O, czekajcie, bo Milan mnie woła. Jest! Mami! Au! Dzięki. Idziesz do brata? Idziesz do brata się bawić? Mój śliczny skarb. Się bawić, tylko nie wchodźcie na siebie, błagam was. I słuchajcie, zaczęłam ćwiczyć. Tak, zaczęłam ćwiczyć i całkiem dobrze mi idzie. E, chciałabym przybrać na wadze po raz setny już. I to nie jest pierwszy raz, jak ja zaczynam sobie, wiecie, coś tam ćwiczyć i po tygodniu przestaję. Ale ćwiczę już, no już miałam swój czwarty trening. Tutaj w domu normalnie, wiecie, sztanga, lecimy, przysiady i te sprawy. Zamówiłam sobie też białko, które właśnie będę sobie teraz robić. I... No i później bobasy jak pójdą spać koło trzynastej, czternastej, jeszcze chcę iść z nimi na spacer teraz, bo jest przepiękna pogoda, szkoda tego nie wykorzystać. Pójdą spać koło trzynastej, czternastej, to ja będę sobie ćwić, ćwiczyć tak mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut i głównie ćwiczę sobie, wiecie, tyłek, nogi, e, troszkę ręce też, w sumie wszystko, plecy, już prawie wszystko wymieniłam. Tak po prostu dla samej siebie, e, żeby, nie wiem, żeby zrobić coś dla siebie, żeby czuć się lepiej, żebym była bardziej taka, wiecie, fit. I, i przede wszystkim chciałabym przybrać na wadze, ale kombinuję, chcę się z tego... Ty chcesz z tego wyjść? Zobacz, to ci pomogę. Masz tu takie coś, jak się tego chwycisz, to wyjdziesz. W sensie, no, staniesz sobie na plecy, na, na, na kolana. Białko zamówiłam sobie po to, żeby Żeby mi pomogło przybrać na wadze. Nie wiem, czy tak to działa, z tego co czytałam, to trochę tak. Przepyszne białko z Aldein sobie zamówiłam. Ja mam w ogóle też kolagen z Aldein. Zobaczcie, jak mi pięknie włosy rosną. W ogóle jakie mam super włoski teraz po tym. Ja nigdy nie miałam tak grubych i gęstych włosów. Ale kolagen piję już no co najmniej od dziewięciu miesięcy, więc też nie oczekujcie, że od razu będziecie mieć efekty. I teraz zaczęłam sobie też pić właśnie to białeczko. Białko mam... Jaki smak? Mm, biała czekolada i malina. Przepyszne, tu też macie suszone maliny w środku. dwieście mililitrów. To nie zastępuje mi e, absolutnie żadnego posiłku, tylko ja teraz wypiję sobie białko i za chwilę będę jeść też drugie śniadanie. Więc żebyście nie myśleli, że ja piję, wiecie, białko zamiast jedzenia, absolutnie. Pamiętam właśnie, że jak miałam te piętnaście szesnaście lat, to miałam, wiecie, taki fajny tyłek. E, teraz też nie jest zły, ale pamiętam, że jak miałam te piętnaście szesnaście lat, no to wiecie, codziennie jeździłam na rowerze do szkoły, z powrotem, wszędzie w ogóle jeździłam na rowerze. No i ten tyłek był zupełnie inny i teraz po prostu chciałabym wrócić do tego, co było kiedyś, dziesięć lat temu. Także biorę się za siebie, zaczynam ćwiczyć i, i no po prostu żarty się skończyły, tak? No. Koniec. O, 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 białeczko. Zaraz robię też lunch dla maluchów, drugie śniadanie i idziemy na spacerek. Aha, i słuchajcie, jest to białko bez laktozy. Bo wiem, że jak piłam kiedyś białko, takie normalne, nie bez laktozy, to miałam straszny taki, wiecie, wzdęty brzuch, było mi niedobrze, ogólnie mnie wysypało i tak dalej, więc piję sobie białko bez laktozy i jest git. Przepyszne jest. Następnym razem zamówię sobie mm, o smaku ciastek, bo też jest ciastkowe. O smaku ciastek będzie też na pewno sztos. Dobra, robię bobasom lunch, drugie śniadanie. E, dziś będzie jabłko i gruszka. Co jest? Gdzie jest? Aha, tu. Jabłuszko, gruszeczka, tylko wybiorę sobie taką najbardziej miękką. Gdzie ta? Czemu ja zawsze się tak śpieszę? Po co ja się tak śpieszę? Nikt mnie nie goni, czas mnie nie goni, Colina dopiero odbieram przed trzecią, więc nie wiem, po co się tak śpieszę i wszystko szybko robię. Aha, jeśli chodzi o Colina, słuchajcie, to właśnie no miał znowu przez dwa dni bóle brzucha. No i wiecie, ja już po prostu miałam zawał praktycznie, bo wiecie, Colin y, teraz na święta, jak byliśmy w Polsce, miał zabieg w Polsce, bo miał wgłobienie jelita. No i była to dość poważna sprawa, więc teraz za każdym razem, jak go boli brzuch, ui, Ej! Patrzcie, co tutaj się dzieje. Co wy robicie? Nie wolno się tak bić! No co wy? Zobaczcie, ile tu macie zabawek. Bijecie się o jedno autko, serio? No i wiecie, teraz za każdym razem jak Colina boli brzuch, to my wszyscy mamy od razu panikę. I słuchajcie, miał dokładnie te same objawy, co wtedy, jak miał wgłobienie jelita. I ja już byłam pewna, że to jest to. Dostaliśmy skierowanie do szpitala na U S G. Byliśmy na U S G, na U S G nic nie wyszło. Wszystko jest w porządku, na szczęście. Ale no dziwi mnie to, że ciągle powraca mu tak jakby ten ból brzucha i że on się tak zwija z bólu i że on tak cierpi i nie wiem, o co chodzi. Będę chciała mu zrobić kolejne badania. Tylko wiecie, badania wiążą się z tym, że znowu trzeba iść pobierać krew, a pobieranie krwi u tak małego dziecka, przynajmniej u Colina, jest naprawdę no nie do opisania. To, co on przeżył podczas pobierania krwi, to naprawdę było straszne dla mnie, żeby w ogóle na to patrzeć. Ja w ogóle wyszłam z płaczem. I było to i dla niego, i dla nas naprawdę straszne przeżycie. Musieliśmy go naprawdę trzymać w pięciu, bo on nie chciał sobie tak jakby, wiecie, wbić tej igły. Ja się w ogóle nie dziwię, bo ja mam dwadzieścia sześć lat prawie i ja reaguję dokładnie tak samo. Ja się tak strasznie boję pobierania krwi, po prostu świruję. I dostaję takiego ataku paniki, że szkoda gadać, aż mi jest wstyd czasami, naprawdę. Nie mogę po prostu na to nic poradzić. Teraz znowu już jest wszystko okej, ale jak te bóle brzucha będą powracać, to ja naprawdę, no niestety nie będziemy mieć wyjścia i, i będziemy musieli zrobić mu jakieś tam szersze badania, żeby sprawdzić, co jest nie tak. Colin też w ogóle jest taki, wiecie, ostatnio blady, ma takie cienie pod oczami, mam takie wrażenie przynajmniej. I no nie wiem, po prostu muszę go zaobserwować teraz, poobserwować troszkę i no i zobaczymy, co będziemy dalej robić w tym kierunku, jak Colin się będzie zachowywać, jak to wszystko będzie wyglądać. Na razie, tak jak mówię, jest ok, ale nie zmienia to faktu, że i tak gdzieś tam w głębi duszy się martwię, bardzo się martwię. No i nie wiem, zobaczymy, jak to dalej wszystko pójdzie i no mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo no nie, nie wyobrażam sobie, że mogłoby być inaczej, o, tak powiem. Nie chcę już nawet rozwijać bardziej tego tematu, bo mnie on ym, strasznie stresuje. Ej, co tu się dzieje? Proszę bardzo, jak już zaczynam kombinować. No, co jest? Uważaj, żebyś nie spadł, Lili. Dobra, dodaję teraz troszkę wody, e, kaszkę ryżową i blendujemy. Jemy i idziemy na spacerek. Potem, tak jak mówiłam, wrócimy, bo wasy pójdą spać, ja sobie poćwiczę. No i co? No i potem po Kolinka do szkoły. Na razie pani do mnie nie dzwoniła. Jest już po dwunastej. Poinformowałam nauczycielkę od Colina, że jakby coś się działo, jakby widziała, że faktycznie coś jest nie tak, że go coś boli, to od razu ma do mnie dzwonić, bo nie chcę, żeby on, wiecie, był w szkole i żeby się stresował tym bólem brzucha i tak dalej.
Mm, I wolę mieć go tutaj w domu, jakby coś miało być nie tak, to wiecie, wolę, żeby był przy mnie, a nie tam sam w szkole. No sam jak sam, wiecie o co chodzi. Obecność mamy jest w takich momentach, wydaje mi się, najważniejsza i też go to uspokaja, jak ja jestem w pobliżu, gdy z nim jest coś nie tak. Więc no, wszyscy są poinformowani, jak coś, to będą do mnie dzwonić. O, sorry, oglądam sobie serial taki holenderski i troszkę się wkręciłam. Dobra. Byłam na zakupach, byłam po Colina. Jak bliźniaki poszli spać, to miałam ćwiczyć. Pamiętacie, co wam mówiłam? Ale oczywiście nie poćwiczyłam, bo no u mnie właśnie to tak wygląda. Ja mam zapał przez trzy cztery dni i później nagle się kończy, ale Sławek mi pisał, że może się zapiszemy na siłownię.
Na trzy, cztery dni.
W sensie, że mam sprawdzić na stronie, jak to wygląda tutaj u nas na siłowni i pójdziemy sobie e, no, na taki próbny dzień.
Na do Pikachu. I pójdziemy se na Pikachu.
I może będziemy sobie chodzić raz albo dwa razy w tygodniu wieczorkiem na siłownię. Zobaczymy, jak to będzie, ale plany są, a jak to wyjdzie, to zobaczymy.
Ja myślę, że
Zobaczcie, byłam w sklepie i kupiłam e, takie różne, no, głupotki na święta wielkanocne. Mam tutaj do powieszenia takie fajne, zobaczcie, jakie ładne, z, drewien, z drewna.
i jeszcze takie coś na święta, jak będzie choinka.
Ja, mhm, jak? Takie coś jak choinka. Proszę bardzo, mam tu takie coś jak choinka.
I takie, i takie coś.
I powiesimy to, to powiesimy na tym, tak?
No.
Wzięłam ci jeszcze takie, to dostaliśmy, to dostałam w chemię dla ciebie i dla Naomki też wzięłam. Tu masz taką książeczkę z zadaniami, zobacz, to jest właśnie to.
Wiem.
Tak.
Ej, mama, i to, ale ma te, ale to, mama, ja, tak.
No. Co, malutki?
Ale mama, ale ja chcę widzieć coś.
No już, czekaj, szukam.
Szukaj.
Różne tu są zadania, różne.
Ej, tego nie umiem. Możesz mi to zrobić?
Oczywiście, że ci pomogę. Tu jeszcze ci wzięłam taką większą, zobacz, ładną.
O, mam zebrę. A co to jest? Co to?
No tu też się rysuje, zobacz, są różne takie kolorowanki.
Da, da, da.
Chcesz sobie udekorować? No wygląda to tragicznie, <laughs> powiem wam, będę musiała jutro dokupić więcej.
Da.
Albo po prostu więcej tulipanów dokupię do tego, białych może, albo różowych.
I nawet jeszcze mi coś spadło.
Udekorujesz to?
I mama, jeszcze twój kwiatuszek spadł, mój, który ja ci dałem.
No co ty?
Naprawdę.
Napra- Ten piękny kwiat, który ty mi dałeś, no nie.
Patrz. I to się zepsuł już. I ten, który ci dałem.
No widzisz.
Mamy takie autko z jajeczkiem.
Autko z jajkiem, tak. Damy tu tą kurę.
A to damy tu.
No super, bardzo ładnie. Tutaj mamy kurczaka w jajku.
A ja wziąłem jaj... A ja mam jajeczko.
Pięknie.
Ale jeszcze więcej mamy.
Tutaj mamy kurczaka w czajniku.
Pokaż.
Śmieszne, nie? Mama musi więcej tych patyków dokupić.
Czemu?
Bo mało ich. Nie podoba mi się tak. Mama jutro kupi więcej.
I, a ja mam kwiatek. Ja dam tu.
Pięknie.
Ja tutaj dam.
Bardzo ładnie, ale ślicznie to zrobiłeś, dziubuś.
Wziąłem króliczka.
Ja też wezmę sobie króliczka.
Pokaż, jak wygląda.
Tak, królik w aucie, marchewka.
A ja mam samego i... A ja mam tatę królika i mam...
Tata królika.
Ja mam i, i mam tatę królika i mamę królika.
O, ale ekstra. Dobra, dzięki za pomoc. High five.
I skończone.
I skończone. Tak, damy tutaj. Dzień dobry, dziś drugi dzień nagrywania, ale wam wczoraj ponagrywałam, co? Mhm. Słuchajcie, wróciłam właśnie z rzęs i tym razem zrobiłam sobie takie mega naturalne, ciemnobrązowe, krótkie rzęski i mniej gęste. Pokażę wam z bliska, nie wiem, czy to w kamerze tak dobrze będzie widać. Ale zobaczcie, zrobiłam sobie takie. Tak, standardowo znowu się przebrałam. Dobrze zauważyliście. E, słuchajcie, w przyszłym tygodniu w ogóle mm, mamy chrzest bliźniaków. E, na majówkę jedziemy do Polski, tak jak mówiłam, i tam w maju będziemy też robić roczek bliźniaków. Jeśli chodzi o chrzest, to nie zabieram was ze sobą, tak jakby, bo chciałabym, żeby było to coś takiego, wiecie, tylko dla nas, dla rodziny. A jeśli chodzi o roczek, to będę nagrywać, będę chciała mieć z tego dnia pamiątkę i no, szykuje się naprawdę fajna impreza. Mamy już, mamy już wybrany lokal w Polsce i ogólnie no, planujemy zrobić z tego dnia naprawdę ba- bardzo fajny, wyjątkowy dzień. Pamiętam, że Colinowi roczku nie robiliśmy na sali, bo wtedy był COVID i e, nie było takiej możliwości, dlatego no, jeżeli teraz jest taka możliwość, to chcę, że tak powiem, zaszaleć e, na roczek bliźniaków i no na pewno wam pokażę wszystko, wezmę was ze sobą i szykuję się, bo mam fajna majówka dla nas, pierwszy, nasza pierwsza majówka w Polsce, odkąd mieszkamy w Holandii. Planujemy, no tak jak mówiłam, zrobić roczek, Sławek ma też urodziny, akurat jak będziemy na majówce w Polsce, e, mój brat będzie miał trzydziestkę, też impreza na sali, także troszkę imprez się szykuje. Planujemy ze Sławkiem też jechać do Warszawy, chciałabym sobie w Warszawie kupić jakiś prezent na swoje urodziny też i ogólnie to jeszcze nigdy nie byłam w Warszawie, serio, i po prostu jestem ciekawa, jak tam jest. No i planujemy sobie jechać, zrobić taką wycieczkę do Warszawy na jedną noc, jeśli się uda. I tyle z takich informacji.